Cześć wszystkim. Nazywam się Ignacy Stadnicki, jestem doktorantem w Laboratorium Biologii Antropocenu i badam życie ptaków w mieście. Chciałbym tak zacząć krótko od historii badań. Jak myślimy o badaniach ekologicznych i ewolucyjnych, to zazwyczaj wyobrażamy sobie tereny naturalne, na przykład las, tak jak tutaj. To jest Wytham Woods, w którym są prowadzone, w którym jest prowadzony najdłuższy na świecie monitoring ptaków. Tam co roku od osiemdziesięciu lat trwają badania na sikorach modrych i sikorach bogatkach, na których się dzisiaj skupię. No, ale większość z nas nie żyje w lesie, tylko raczej na takich miejskich terenach. I chciałbym was zapytać, jak myślicie, ile mniej więcej procent terenów ziemi jest pokrytych terenami zurbanizowanymi? Ktoś coś... trzydzieści tutaj? dwadzieścia, trzydzieści. No okazuje się, że zdecydowanie mniej. W zależności od definicji to będzie pół procenta, jeśli chodzi o same tereny niewybetonowane, a jeżeli sprawdzimy granice administracyjne, to będzie to do trzech procent. Tylko że na tych trzech procentach żyje aktualnie pięćdziesiąt pięć procent populacji ludzkiej, a prognozuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku będzie to około siedemdziesiąt procent, więc większość z nas rzeczywiście żyje w, na takich obszarach. Miejskie, miejskie. Yy, I czym się charakteryzują miasta? Yy, jak byście powiedzieli, z czym wam się kojarzą? Dobrze. Polityką. Beton, super. Pośpiech, zanieczyszczenia, światło. Fantastycznie. Wszystko <laughs> fantastycznie, nie fantastycznie. Tak, mamy bardzo duże zagęszczenia ludzi niespotykane gdziekolwiek indziej. Mamy dużo powierzchni nieprzepuszczalnych, takich jak beton, asfalt, cement.
E, mamy śmieci, które, o których będę dzisiaj trochę mówił. Mamy zanieczyszczenie światłem. W miastach światło jest dostępne przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, co wcześniej przed urbanizacją nie było dostępne. Mamy zanieczyszczenia i takie zanieczyszczenia chemiczne i hałasem i właśnie światłem oraz mamy w miastach inny klimat. Jest tutaj średnio o kilka stopni Celsjusza cieplej niż na otaczających terenach naturalnych. Oraz mamy trochę więcej opadów, które są związane właśnie z miejską wyspą ciepła i zanieczyszczeniami. No i można by się zastanowić, po co w takim razie w ogóle badać te tereny, jeżeli mamy to dziewięćdziesiąt siedem procent terenów naturalnych, gdzie nie ma tych wszystkich czynników. No, ja mogę wymienić kilka powodów. Taki pierwszy naukowy. Dzięki badaniom w mieście dowiedzieliśmy się bardzo wiele o ekologii i ewolucji. Odkrycia z tej dziedziny pokazały nam, że w tak ekstremalnych warunkach ewolucja może zachodzić o wiele szybciej niż się spodziewaliśmy. Możemy je badać dla nas samych, żeby dowiedzieć się, jak funkcjonujemy w tym środowisku, które tak naprawdę dla nas jako dla gatunku też jest nowe i nie wiemy, jak to na nas wpływa, że żyjemy, tak jak wymienialiście, w stresie, hałasie, w różnych ustrojach politycznych, w śmieciach i ciągłym świetle. I możemy też to robić dla szeroko pojętej natury. Ja tutaj staram też się podkreślać, że dobrostan zwierząt jest ważny. To też są odczuwające istoty, tak jak my, i warto zadbać o to, żeby im się dobrze też na tych terenach, które zagrabiliśmy, żyło. Możemy też robić badania w mieście w perspektywie trwających i nadchodzących zmian środowiskowych, w tym zmian klimatycznych, ponieważ właśnie w miastach jest już cieplej. Ten, te środowiska są pofragmentowane, są zanieczyszczone, więc te odkrycia będziemy mogli ekstrapolować na inne, niezurbanizowane, ale przekształcone przez człowieka tereny. I bardzo długo właśnie tą naturę w miastach e, ignorowano w nauce i skupiano się na obszarach naturalnych albo na badaniach laboratoryjnych, a od około lat dziewięćdziesiątych zaczęły się pojawiać publikacje z biologii miejskiej i one intensywnie rosną.
Jakbym miał krótko opowiedzieć o tym, czym jest ekologia i ewolucja miejska jako dziedzina, to jest, są to badania zajmujące się interakcją organizmów ze swoim środowiskiem, z samym sobą, ale w aspekcie miejskim właśnie istotne są też te czynniki społeczne. Tutaj ktoś wspominał o polityce. To, jak projektujemy miasta, to jakie mamy środki, jakie mamy podejście do natury, co jemy, jak jemy, to wszystko wpływa na te organizmy i kształtuje w dłuższej perspektywie ich ewolucję. No i Laboratorium Biologii Antropocenu właśnie też zajmuje się tym tematem. W dwa tysiące szesnastym moja promotorka, profesor Marta Szulkin, e, założyła grupę na Uniwersytecie Warszawskim, e, żeby badać ekologię i ewolucję kręgowców. Naszymi gatunkami badawczymi jest sikora bogatka i sikora modra. Mamy dziewięć terenów badawczych różniących się pod względem urbanizacji, od Parku Narodowego przez wieś, parki miejskie po osiedla mieszkaniowe. Tutaj możecie zobaczyć właśnie nasz gradient urbanizacji, a na wykresie przedstawione są, jest środowisko każdej z, z pięciuset sześćdziesięciu pięciu budek, jakie mamy. I jak możecie zobaczyć, one się różnią poziomem wybetonowania w promieniu stu metrów. Więc mamy budki w Parku Narodowym, wśród których nie ma w ogóle tych powierzchni nieprzepuszczalnych, a mamy takie na kampusie, gdzie to te wartości sięgają ponad sześćdziesiąt procent. I to jest ważne, ponieważ jeżeli traktowalibyśmy miasto tylko w kategoriach administracyjnych, to miastem będzie zarówno park ze starym drzewostanem, jak i mm, dzielnica mieszkaniowa. Tutaj są przedstawione trzy osiedla warszawskie i aktywn-, powierzchnie aktywne biologicznie na nich i możemy zobaczyć, że one się różnią. Tutaj jest stary Żoliborz, tutaj osiedle na Wilanowie i nawet jak spojrzymy na nie, to możemy się domyśleć, że one inaczej wpływają na żyjące tam organizmy. Weźmy pod lupę transfer genów. Tutaj tym zwierzętom o wiele łatwiej będzie się przemieszczać i krzyżować niż tutaj. I tutaj łatwiej będzie zdobyć pokarm niż tutaj. Dobrze, to teraz opowiem wam o życiu ptaków. Ich życie zaczyna się w gnieździe. Takie gniazda to nie jest nietypowy widok w mieście. Zazwyczaj powinna być tam wyściółka składająca się z sierści dzikich zwierząt.
Ale w mieście okazuje się, że te, ta sierść jest wymieniana na materiały pochodzenia antropogenicznego, filtry od papierosów, polary. I niestety nie jest to obojętne dla ptaków. Tutaj wykazaliśmy, że sikory modraszki przy większym udziale materiałów antropogenicznych w gnieździe mają mniejszy sukces reprodukcyjny, wykluwa się mniej piskląt oraz mniej piskląt przeżywa do wylotu z gniazda. Co ciekawe, ten efekt znaleźliśmy tylko u modraszek, nie u bogatek. To może zarówno wynikać z próby badawczej, jak i z lekko różnej ekologii obu gatunków. No i jak one się już wyklują, są w tych gniazdach, to przez około dwadzieścia dni tam rosną. Po obu stronach mamy piętnastodniowe pisklęta sikory bogatki, tylko że jedno wychowywało się w mieście, a drugie w lesie. I możemy zobaczyć, no, że to miejskie tak nie wygląda najlepiej, ma e, pióra jeszcze w pałkach i no, spodziewamy się, że raczej nie wyleci w najbliższych dniach. Natomiast to pisklę ma już gotowe skrzydło i mogłoby jutro czy pojutrze, w tym samym wieku, piętnaście dni. I tutaj moja współpromotorka, doktor Michela Corsini, robiła przez trzy lata badania, gdzie ważyła pisklęta co dwa dni. I pomimo, iż one zaczynały od mniej więcej takiej samej masy, to szybko następował rozjazd i te pisklęta miejskie wolniej przybierały na masie. Ja kontynuując te badania, chciałem zobaczyć, ile one czasu spędzają w gnieździe. Czy te pisklęta właśnie, które są takie no, słabiej rozwinięte, muszą wylecieć w tym samym momencie, bo tak są zaprogramowane, czy jednak dają sobie trochę więcej czasu. Robiłem to monitorując różnicę temperatur pomiędzy gniazdem a temperaturą zewnętrzną i dzięki temu mogłem zobaczyć, że tutaj są, są te pisklęta, dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc. I tutaj nagle ta różnica jest taka sama, co oznacza, że pisklęta wyleciały. I po przeprowadzeniu analizy statystycznej okazało się, że rzeczywiście te pisklęta z terenów bardziej zabetonowanych spędzają więcej czasu w gniazdach, średnio przy pięćdziesięciu procent zabetonowania w bliskim otoczeniu budki to będzie o półtora dnia dłużej, co może nie wydawać się aż tak długim czasem, ale biorąc pod uwagę, że one tam średnio spędzają tylko dziewiętnaście dni, to jest duża inwestycja rodzicielska. Ci rodzice muszą wykarmić osiem piskląt często i e, no, też jest to kosztem ich energii i kolejnych lęgów, które mogliby w tym sezonie przeprowadzić. Skąd takie różnice? No, takim pierwszym aspektem, który się nasuwa na myśl, jest pokarm. Tutaj możemy zobaczyć właśnie bogatkę przynoszącą swoim pisklętom różne rodzaje pokarmu do gniazda. I to są wstępne badania, ale staraliśmy się zaklasyfikować ten pokarm do różnych kategorii. I w czasie rozwoju takim najważniejszym pokarmem dla piskląt powinny być gąsienice. Jednak wraz ze wzrostem urbanizacji tych, udział tych gąsienic w diecie piskląt jest coraz mniejszy. Pojawia się więcej pajęczaków, więcej pożywienia pochodzenia antropogenicznego, które nie jest tak odżywcze. Ja jeszcze zbadałem dostępność w ogóle tych gąsienic w mieście, żeby zobaczyć, czy one wybierają ten pokarm, bo po prostu chcą, czy są do tego zmuszane. I rzeczywiście wraz ze wzrostem powierzchni nieprzepuszczalnych drastycznie spada dostępność gąsienic, więc no, rodzice piskląt mają problem z tym, żeby je wyżywić odpowiednim pokarmem. Co więcej, jak przebadaliśmy dorosłe osobniki na podstawie ich piór, okazało się, że życie w tych silnie zurbanizowanych terenach powoduje kumulowanie metali ciężkich w piórach. I tutaj właśnie mogę pokazać, że różnice między lasem a parkiem miejskim nie są tak duże, ale między tymi terenami a terenami silnie zurbanizowanymi jest już istotna statystycznie różnica w yy, ilości tych metali ciężkich. Podobne badanie przeprowadziliśmy na pisklętach, na ich piórach, odchodach i materiale gniazdowym. I okazało się, że wraz ze wzrostem metali ciężkich w tych pobranych próbkach spada sukces reprodukcyjny, więc to też przyczynia się do trudniejszego odchowu piskląt. Podsumow- tutaj mam takie podsumowanie, jak urbanizacja wpływa na kolejne etapy reprodukcji u obu gatunków. Więc u tych piskląt miejskich e, będziemy mieli średnio o połowę mniej złożonego jaja. Te lęgi już od początku są mniejsze. Później z tej mniejszej liczby jaj Wykluje się mniej piskląt, następnie mniej piskląt przeżyje do piętnastego dnia, kiedy je obrączkujemy i to jest jedno piskle u bogatek, około dwa pisklęta u modraszek i jeszcze mniej przeżyje do wylotu. Ponownie u modraszek to będą dwa pisklęta, u bogatek jedno piskle. Więc generalnie nie jest łatwo rozmnażać się w mieście. I e, pokusiłbym się tutaj o pomyślenie nad takimi długofalowymi konsekwencjami. E, to są badania prowadzone, które prowadziliśmy we współpracy z e, wieloma innymi europejskimi grupami i e, na podstawie zebranych pomiarów okazało się, że średnio te ptaki miejskie są mniejsze od ptaków żyjących na terenach naturalnych. Za to ta wariancja jest większa, czyli w, mówiąc krótko, w lasach wszystkie ptaki są do siebie podobne pod względem rozmiaru, natomiast w mieście mamy duży rozstrzał. Będziemy mieli i bardzo małe ptaki, i średnie, i duże. No i można powiedzieć, że okej, to jest szansa, że to po prostu wynika właśnie z tego słabego pokarmu i one nie dorastają do tego swojego potencjału. Ale zrobiliśmy też badania genetyczne w ośmiu miastach w Polsce, żeby zobaczyć, jak te populacje się od siebie różnią. I taka najważniejsza, jakby ten podstawowy czynnik powodujący różnice genetyczne to była odległość geograficzna, ale drugim czynnikiem było właśnie wybetonowanie terenu. Czyli to nam pokazuje, że to zurbanizowanie ma swoje efekty ewolucyjne dla populacji. I u niektórych gatunków, u sikor jeszcze nie, proponuje się w ogóle wyodrębnienie takich podgatunków miejskich. Więc no zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijać. I ten efekt z ośmiu miast znaleźliśmy dla pięciu. Warszawy, Łodzi, Torunia, Wrocławia i Poznania, co dla próby dwustu osiemdziesięciu ośmiu dorosłych ptaków jest dosyć zaskakujące, że udało nam się znaleźć tak silny efekt. Gdybym miał podsumować swoją prezentację, to powiedziałbym, beton jest zazdrosny o wszystko, co żywe. Starajmy się zmniejszyć jego ilość i dać tym zwierzętom miejsce, żeby spokojnie żyć. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to zachęcam do przeczytania popularno-naukowej książki Ewolucja w miejskiej dżungli albo bardziej akademickiej książki Urban Evolutionary Ecology. Chyba jeszcze mam chwilę. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w badania. Wszyscy, którzy pracują w nauce, wiedzą, że to nie jest jednoosobowy wysiłek, tylko do tego jest potrzebna cała grupa, więc tutaj bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym. I krótko, korzystając jeszcze z platformy, chciałbym powiedzieć, jak możecie wspierać ptaki. Po pierwsze, bezpieczne szyby, o tym zaraz więcej usłyszycie. Po drugie, przyjazna zieleń. Tam, gdzie nie musimy, nie kośmy, sadźmy rośliny rodzime, dajmy tym ptakom miejsce do żerowania i do schronienia. I po trzecie, koty wolno wychodzące. W samych Stanach Zjednoczonych rocznie koty wolno wychodzące zabijają siedem miliardów ptaków. Więc e, nawet jeżeli wydaje nam się, że nasz kot to jest taka ciapa trochę i nie, raczej e, nic nie upoluje, to nie jest prawda. One są silną presją drapieżniczą dla ptaków, szczególnie dla tych młodych, uczących się jeszcze życia, uczących się latania. A jeśli już znajdziemy ptaka w potrzebie, to upewnijmy się najpierw, że on naprawdę potrzebuje naszej pomocy, że to nie jest podlot, który właśnie się uczy. Zobaczmy, czy są rodzice. Jeżeli uważamy, że potrzebuje naszej pomocy, pamiętajmy o zasadzie trzech C. Cicho, ciemno, ciepło. Nie podajemy pokarmu, nie podajemy napojów, nie podajemy leków, bo nie wiemy, co się temu yy, ptakowi stało. Yy, a jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, to zachęcam do zapoznania się z podręcznikiem działania Ptasiej Straży oraz z kontaktem z Fundacją Gruszętnik, która działa w wielu miastach w Polsce i pomaga ptakom, również gołębiom, które często są niedoceniane. Dziękuję bardzo.